Siemanko widzowie, z tej strony MIL0X. W dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft. Zaczynamy serię Hardcore. Nie jestem tutaj sam, bo mamy tutaj pana... Coś ściągał.
Witam, Master Guy z tej strony.
Pana Master Gaja! Dokładnie. Później będzie jeszcze Fififek. A więc tak, zaczynamy. Proszę nie umieraj na samym starcie, dobra? Dobra.
Spróbuję.
Dobra. To dawaj. Ogólnie jesteśmy na wersji 1.21.5. Ścinamy drewno.
Najnowszej.
No. Chyba nie, no nie wiem, czy jest chyba nowsza.
Tu gdzie mi pierwsze ścina.
Co?
Nic, nieważne. Po prostu o to chodzi, że jak się podchodzi do drewna, to ja zazwyczaj robię, większość ludzi robi tak, że zamiast pierwsze dołu, to tutaj pierwsze.
No ja wiem, ale to ja nie wiem.
Ten, co masz przy twarzy, kawałek.
Ja nie pamiętam, jak zrobiłem. Nie pamiętam, nie wiem, nie pamiętam, jak zacząłem. Dobra, ty robisz crafting?
Stare dobre czasy.
Ty robisz crafting, czy ja robię crafting? O, dobra, ty zrobiłeś. To teraz tak, robimy tak, patyka.
Zrobiłem. Patycek!
Ja robię kilof. Idę po kamyk.
Też robię kilo.
Gdzie... Patrz, jakie krzaki są normalnie. Ty, pa, krzak.
Że.
Tu, patrz, krzak. Ty kurde.
Teraz już nie.
Jezu, czekaj, bo ja Widzowie, ja tak dawno nie grałem w Minecrafta, że zapomniałem, że się na kontrolu biega.
Dobra, idę zabić to.
Shifta klikam.
No dosłownie, ja shifta ciągle klikam i mi kuca postać.
Ja też. Okej. Ja się kopuję.
W każdej grze musi być to oczywiście shift.
O! Kamyszek.
O, gdzie ty kopiesz, gdzie ty kopiesz, gdzie ty kopiesz? Chodź, będziemy kopać razem.
Co chodzi?
Jak jedna rodzina.
Nie, nie, nie skacz tu, nie skacz tu, nie skacz tu. Masz, chodź, no.
No kurde.
Zejdź, zejdź, ja ci będę kopał.
Co? O.
No, wkopuj się w dół. Widzowie, nic nie widzicie, wiem o tym. No, no, skopuj się, dobra.
Ram, ram, bra, ram, en ram, ram, garam, ram.
Mega. Zbieramy na stone'owe itemki i na piec potem możemy zrobić jeszcze. Czekaj, bo ja zapomniałem, co się robiło w Minecrafcie. <laughs> Czekaj, czekaj, bo musimy wziąć kamyk. Dobra, no tak, no to itemy kamienne. I ten, i lecimy. Potem piec.
Musimy kopać, kopać, kopać.
We must mining.
I am placing blocks and shit, 'cause I'm in Minecraft.
Mega. Ej, dobra, poczekaj, ja nam muszę coś.
I am not. Nie, nie powiem.
<laughs>
Co ty chciałeś powiedzieć?
I am Steve.
Ja wiem, co chciałeś powiedzieć.
Nic.
Ja wiem, co chciałeś powiedzieć, cicho.
No wiem, ale nie, bo na mnie fala hejtu jeszcze zejdzie. W sumie nie. W naszej polskiej scenie to bardzo się podoba w sumie.
No, dobra.
Bo jak co widzę polski dubbing tego.
Dawaj. Nara.
O ty
Ej, a byłeś na tym filmie? Byłeś na filmie Minecrafta?
fagacie.
Byłeś na filmie Minecrafta?
Ty, ja nic nie widzę.
Byłeś na filmie Minecrafta czy nie?
Co mówisz?
Byłeś na filmie Minecrafta czy nie?
Nie.
Masz dirta, bierz dirta.
Nie.
To tam było takie coś, nie? Bo ten gościu. Tak oni tam wchodzą, nie?
Ty byłeś?
Ja byłem, no byłem z kuzynem.
Ty byłeś?
Byłem z kuzynem, no. Z Juziksem.
Kurde, jak inwentory otwierał, o.
Chodź. No chodź! Bo się noc robi, na drzewo musimy uciekać bez ciebie.
No, czekaj, jak się skachało, o tak.
Patrz. No i patrz, tam był Jezus. Tam był gościu, nie?
Ja muszę się nauczyć.
Patrz.
Ja muszę zapłacić jakiejś babce na online pieniądze, żeby mnie nauczyła z powrotem grać w Minecrafta.
Chodź, tam. Stary, tam był taki gość. Patrz, tam. Dobra, patrz, tam był taki gościu, nie?
Cześć.
Czemu ty drewniany miecz zrobiłeś?
No.
Dobra, nieważne. I on, patrz, poszedł do owcy, nie?
Bo tak, lubię.
I takie, myślę, że ten, bo ja byłem po polsku, nie?
Lubię.
Myślę, że ten NPC da nam pierwsze zadanie. <laughs> I zaczął gadać do owcy.
No.
Dobra, dawaj, chodź na drzewo, bo nas moby zabiją. Ej, bo tu jest ten Pale Garden, nie? Tu są te creakingi. Dobra, chodź tu, chodź tu, nie zabijaj kurczaka, chodź.
Kuciak!
Chodź, ja wiem, że kuciak, ale chodź.
Mam kuciaka.
Nie, ale nie buduj schodów!
Pa, teraz będzie skok. Cholera.
Nie buduj schodów, bo tu moby wejdą.
Patrz, teraz będzie skok. O!
No respią się moby, chicken jockey zaraz przyjdzie.
3C.
Cię zje.
Chicken Jockey.
Chicken. Jezus. Chodź, czekaj, trzeba znaleźć.
Nagle.
Cicho bądź. <laughs> Trzeba znaleźć bez safe spota, żeby się osiedlić na drzewie. O, tu będzie safe spot. Chodź do mnie, maleńki. O!
Jezu. My udajemy te małpy.
Patrz, zrobimy. Patrz, zbudujemy.
Jesteśmy w sumie małpami. Ludzie są małpami.
Patrzcie, patrz, patrz, patrzcie.
Homo sapiens.
Patrz, patrz. Tutaj zbudujemy sobie piękny dom.
No. Podobno. Tymczasem dom.
Cicho, to jest dom.
Ho! Dobra, ale tu trochę ciemno, nie uważasz?
No to nie mamy węgla, żeby pochodnie. Możemy przepalić drewno. O kurde, mamy dziurę w dachu, stary, znaczy w ścianie. Nieważne!
No, coś to zrobił.
Cicho.
Chłopie, coś to zrobił.
Cicho jest dobrze. Ej, bo zombiaki idą chyba. Dobra, ja sobie robię szybko broń. Musimy mieć miecz, panowie. Panowie? Pan, dobra, nieważne.
Proszę się do mnie zwracać, Master Guy. Ja nie jestem jakimś obcym. Ja sobie wypraszam, żebyś mnie nazywał, proszę pana, bo nie jestem do ciebie obcą osobą.
No to mega. Dobra, dawaj, rób se itemy kamienne.
<clears throat>
Drewnianym kilofem najwyżej przepalimy. A gdzie te zombiaki są?
Mamuś!
Tam jest skeleton!
Mama!
Mama. Dobra,
Mama!
O!
May I have cookie?
Sorry, chciałem kucnąć, ja zapomniałem.
No diabito, roll back to the kitchen.
Dalej, bo
Ale wiesz, co ja mam? Wiesz, co ja mam?
Co?
Wiesz, co ja mam? Pszenicę.
Mega.
Jak wstanie dzień, idę robić farmę. Tylko pierwsze potrzeba żelaza na to. Chyba nie, do bajorka będziemy robić.
Ale nie, musimy fajne miejsce znaleźć, tylko musimy na dzień A ile ty masz wełny, bo zabiłeś owce?
Dobra. Dwie.
A, no to trochę za mało, wiesz? Przepalmy sobie, patrz, przepalimy.
No jedną wełnę.
Nie da się.
Jedną wełnę, ale mogę się podzielić.
Aha, Jezu, czekaj, jestem.
Ukryjemy się pod kołderką.
Mega.
<laughs> Pod jedną wełną.
Patrz, przepalimy sobie jedno i będziemy mieli pochodnie, cicho bądź.
O, światło!
Się nie znasz.
Bierz mnie czym?
Nie grałeś nigdy w Minecrafta.
Grałem.
One eternity later.
Dzień się robi.
Am jam gele lam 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 di shabe gaba give gaba give give gam.
Ej, co tam świeci? Co tam się świeci? Ej, widzisz to?
Gdzie?
Tam w trawie. Ej, bo ogólnie ten Enderman całą noc mnie chce go zabić, nie?
Ej, no coś się świeci w prawie.
Co? A co to jest? Ej, to jest exp chyba. Coś tam dedło? Ej, zaraz to pójdziemy sprawdzić, bo to ten.
Nie, to mruga. Exp nie mruga.
Ej, no ale nie wiem, co to jest. Patrz,
Nie, czy to tylko po prostu jest to po prostu jest graficzne niedorobienie. Coś takiego.
Na pewno nie. Coś tam musi być, tylko ja się. Ty musisz iść to sprawdzić, bo mnie Enderman zabije. Muszę go jakoś ten. Muszę go. Poczekaj, wiem, jak zrobimy. Zejdę sobie trochę niżej.
Że jak ja uwielbiam grać na trybie Quake Pro. Quake Pro jest najlepszy.
Ej, bo moby do mnie idą. Ja chcę tego Endermana.
Ur problem, pal.
Walłem go!
Ten Enderman tu jest kolejny.
Dawaj.
Cholera, spadłem.
Ten mnie. No czekaj, bo ja go biję, ja go biję.
Czapę.
Creeper, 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 creeper.
Kurczak.
Creeper, uważaj, creeper.
My name is Creeper! Creeper, Creeper, Creeper! My name is Chacha. Creeper.
Ła!
Nie, Milanku!
Stary, bo mam tak mało życia, że jestem na hita.
Dać ci ku...
Stary, chodź tu szybko, wrzuć mi żarcie, bo mam 2,5 serca.
Proszę.
Nie wrzuciłeś mi.
Sorry, już? Proszę.
Masz coś jeszcze?
Nie mam.
To mega.
To może pójdę tylko coś zabić.
No to idź szybko, bo...
Nie, bo ja się na niego nie patrzę, więc mnie raczej nie za...
Ej, on się oddenerwował się chyba. A nie, jednak dalej jest. Szybko idź po coś. Tam były owce jakieś. Idź szybko.
Właśnie idę do nich.
Idź szybko, bo on mnie zabije. W ogóle tego...
No wiem, on siedzi pod tobą i ma buzię otwartą, tak jakby się szykował, żeby ktoś mu coś włożył do jego sztalu.
Co?
Kura, ma jojko.
Zabiłem go, dobra, zabiłem go, zabiłem go.
To Sigma, Sigma boy,
Tylko ja się boję schodzić, bo tu są dalej moby, a ja mam zbyt mało HP.
Sigma boy, Sigma boy.
Biegnę do ciebie!
Dobra, stary, stary, chodź do mnie.
A gdzie jesteś?
Dam ci coś, chodź tu. Kici, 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 kici.
Daj mi żarcie. Ej, crafting tam, idź po ten crafting tam na górę. Uuu, dobra, czekaj, idę to przepalić. Tylko ja muszę uważać.
Chcesz przepalić? I weź crafting.
Crafting jest tam na górze. Ja muszę uważać w cholerę, bo ja dednę. Jestem na hita od wszystkiego. Więc patrz, patrz, czy coś mnie nie atakuje, bo ja muszę węgla nazbierać.
Cię nic nie zaatakuje, koleżko.
O, mam mięso. Jeszcze dobrze. Dobra, regeneruj się. Pająk.
Ma i ty, mam mięsko. Ale pająki w dzień nie atakują.
No ale jak je wiem, ale jak podejdzie pod ten, to mnie zaatakuje. Jezu, ja nie potrafię parku.
Jak je uderzysz, to tak.
O, poskoczyłem. O!
Lipka!
Ej, jak tu jest wejść na to drzewo? Aha, bo ono znikło, no to mega. Doprowadziliśmy drzewo do stanu znikania. Jak się z tym czujesz? A my już mamy piec, dobra, dobra, dobra. Teraz tylko to przepalić. Dobra, po co ja tak robię? Po prostu od razu to wsadzę.
Jedzonko. O, postawiłem deskę.
Ja właśnie łowię ryby.
Serio? Czy ty sobie wędkę zrobiłeś?
Nie! Łowię ręką.
Aha, dobra, wiem.
Łowię mieczem, znaczy się.
Łowię mieczem. Mega. Nie ma to jak łowić mieczem ryby.
A to co my tutaj się lokujemy?
Nie, nie, idziemy stąd, idziemy stąd. Idziemy lepiej.
Dobra, bo musimy znaleźć miejsce na dom, ale ja bardzo chcę mieć farmę już.
No.
Ja jestem farmer.
No to dobra, ja wiem, że ty lubisz mieć farmę, ale musisz poczekać jeszcze, bo musimy znaleźć ten. Ja sobie bruk wezmę tutaj.
Bo ja mogę być twoim kucharzem ogólnie. Ech.
Dobra, chodź, idziemy, uciekamy stąd.
Dobra, tylko czekaj, jeszcze trochę ziemi zbiorę, żeby mieć później na farmę.
Ja pierdzielę.
Come here, fifi, fifi.
Jak myślisz, gdzie idziemy? Ja bym poszedł prosto, chodź prosto.
Też.
Tu jest jakiś... Ej, tu jest, patrz!
La, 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 lawa.
Ty, bierzemy różowe drzewo?
Czekaj, czekaj, czekaj. Mam węgiel.
To idź po niego, a ja idę po różowe drzewo. Będziemy mieli sadzonkę różowego drzewa.
O nie, ja ten nie zabiję prędzej niż to wykopię.
Ale to nie nurkuj, nie nurkuj!
To pod wodą je.
Dobra, damy radę. To tam był cave taki ten, nie podwodny. Tam znajdź. Tylko uważaj na moby, bo one dużo biją na hardkorze, nie wiem, czy wiesz.
Nie.
Jak Enderman mnie na dwa hity prawie zabił. Dostałem patyk zamiast sadzonki. Mega.
No właśnie czterech serc nie mam.
A czemu? Jak ty to zrobiłeś? O, mam sadzonkę, dobra. Idziemy.
Zdusiłem się.
Aha. Dać ci jedną ten, dać ci baraninę. Masz. Masz, ej.
Tak, daj mi baraninę.
Masz tu.
Baranina i to jeszcze upieczona.
Owca i krowy są, dobra.
Sprawdźmy, czy dobrze upieczona. Jest zrobiona na well done. O, osy. Chodźmy, rozwalmy ul. Chodź.
Nie, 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 nie. Chyba ci coś boli.
<laughs>
Tu są owce, ała. Tu są owce i krowy.
Łowiecki moje!
No patrz, tam jest owiec, dobra.
Chodźcie. Ja mam ten.
Czemu ty to... Ej, nie, a czemu ty spamisz? Dobra, bo ty się nie umiesz bić w Minecrafcie, zapomniałem.
No ten, ja nie jestem.
O, ej, stary!
Ja umiem tylko nauki się bić.
Stary, stary. Bo zabiłem na oczach mojej owcy jej mamę.
No.
Gratuluję! <gasps> Nie!
Przepraszam cię. Trudno, zostaniesz tutaj samotna. Niech będzie. Ktoś cię może przygarnie. <laughs> A ciebie też raczej.
Może twoja ciocia? Jak ją masz?
No właśnie jej ciocia też umarła tak delikatnie. Czy ty jesteś w cave'ie?
Tak!
Ej, stary, pa, ale patrz, jaki tu jest cave.
Wiesz,
Patrz, jaki tu jest cave.
ile tu jest węgla?
Ale patrz, jaki tu jest cave, stary. Ty nie widzisz, jaki tu był cave. Chodź.
Ale patrz, jakie tu jest duże złożysko węgla, ty!
Patrz się. Ja wiem, że jest dużo złożysko węgla, ale ja mam lepsze złożysko węgla. Ja idę tu.
Czemu Steve nie może mieć latarki w oczach? Tak samo jak w Shedulu.
Creepa! Ej, bo tu jest creepa.
Creepa masz?
Prawie do niego spadłem, bo zapomniałem na... To jest... A, wybuchnął sobie. Mega. Mam węgiel! Chodź do mnie, maleńki. Gdzie ty jesteś?
Co?
Ej, chodź,
Ja jestem w tym samym miejscu. Nadal kopię.
Ale ty wiesz, jaki ja tu mam ten KWW? No właśnie, nie wiesz. A jakbyś wiedział, to byś wiedział.
To jak ja teraz mam wyjść? Wiem, wykopię.
Ale ja ci zrobiłem tam wyjście, co ty nie widzisz. A tu coś jest?
O!
Nie, tu niczego nie jest.
Zobaczmy, ile mam węgla. 32.
Co? Ja mam 5. Szkieleta słyszę. Słyszę szkieleta.
No nie, czemu ja mam 4 HP tylko?
Co zrobiłeś?
Ale stary, mam tylko 4 serca. Nie wiem, ja nic nie zrobiłem.
Się coś biło pewnie. Gdzie jesteś?
Mam surową wołowinę.
Ale gdzie jesteś?
Tutaj za tobą biegnę.
Chodź tu. Ja ci dam.
Jem surową wołowinę.
Ty... Pa ile tu jest węgla znowu? Masz. Ja mam 4 tego. Masz to. Ja to czekaj, ja to upiokę nam to. A te krowy zabiłeś czy nie?
To nie wszystkie.
Aha, tu jest ta krowa.
Nie, te krowy co tam były,
No to przepal to jedzenie, przepal to jedzenie.
to zabiłem.
Różowa owca, ty.
Poczekam, aż się to zrobi tutaj.
Ale nie bierz mi wszystkiego, ty kurde.
W tym czasie wykopię tutaj ten węgiel.
Nie bierz mi wszystkiego. Mam różową wełnę, jak się...
Czemu nie mogę zabrać wszystkiego?
No masz 3, ja mam 3. I potem jeszcze, no wołowiny, potem jeszcze swoje dołóż, też się jakoś podzielimy.
Czego 3? No. No spokojnie.
Chodź, ej, dobra, bo się znowu...
To jest grane.
Typie!
Czemu jak zawsze jest jakieś złoże węgla, to ono jest tak duże?
Nie wiem, dobra, a ile masz wełny?
3.
Dobra, to rób łóżko.
To zrobię.
Jezu, co ty za wykopaliska tu zrobiłeś? Rób se łóżko. Idziemy do śpiulkolota.
Dobrze.
Chodź.
O nie! O nie!
Co?
Nie mam jednej deski!
Deski? Ja ci mam, masz.
Nie! O!
No dawaj.
Nie!
Kładź tu.
Koło siebie, ale romantiko.
<laughs> Jezus. Nie mogę z tobą. Dobra, chodź, idziemy. Bierz crafting i piec. Idziemy w siną dal. Przejdziemy przez cave, bo tam mogą być itemy.
This is a crafting. This is a crafting. This is a crafting.
This is a craft.
La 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 lava. Chi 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 chicken.
Chicken. Steve. Ej, bo tu pająk jest. Chodź do mnie. Tu jest szkielet.
Lava chicken.
Uważaj, bo tu jest szkielet. Dobra, chodź. To gdzie ty poszedłeś?
Nie macie tu. Jestem przy tym kanionie.
Dobra. A no to idę do ciebie.
Znaczy przy tym
Idę do ciebie. A widzę twój nick, dobra. Czekaj tam.
uderzeniu meteora.
Powrócisz tu, znów za siedmiu gór.
Dobra.
Powrócisz tu.
Ustaw się obok mnie. Ustaw się obok mnie.
Za kanionem robimy?
No. Widzowie, ogólnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ogólnie myślę, że w następnym odcinku może uda nam się znaleźć jakieś miejsce fajne. Co ty robisz? Miejsce fajne. Więc no. Tutaj mam na pięknym tle tego walnięcia meteorytu zakończymy ten odcinek. A więc żegnajcie. Nara!
No.
Nie.